Po blisko dziesięciu latach gry w biało-zielonych barwach powiedziała pas. Długo zwlekaliśmy z opublikowaniem tej informacji, wierząc w to, iż zmieni swoją decyzję. Tak się jednak nie stało. Zatem po kilku miesiącach wreszcie nadszedł moment, by przeprowadzić nieco dłuższą rozmowę, w której być może poznamy powody tej decyzji. Katarzyna Moskała, witam cię, Kasiu.
Dzień dobry.
Ikona, żywa legenda. Jak się czujesz z takimi określeniami?
No bardzo mi miło, że pan tak powiedział.
No to dość powszechna opinia wśród społeczności Rekordu.
To bardzo się cieszę z tego powodu i mam nadzieję, że zasłużenie.
Mała Kasia nie miała lepszych pomysłów na hobby niż sport, niż piłka nożna?
Mm, znaczy sport zawsze był w moim życiu, nie? Tylko raczej nie wiedziałam, w którą stronę pójść. Za czasów podstawówki, gimnazjum grałam w koszykówkę, no ale jak wszyscy wiedzą, nie grzeszę wzrostem, <laughs> więc myślę, że szans nie było. Bardzo późno zaczęłam grać w ogóle w klubie, w piłkę nożną, bo miałam czternaście lat bodajże, jak trafiłam do Wisły Skoczów.
Była Wisła Skoczów to na początku, a dalej droga wiodła przez...
Później trafiłam do Czarnych Świerklany, bo Wisła Skoczów się rozpadła, to znaczy seniorska drużyna, tam chyba młodzieżowe jeszcze wtedy były. Że tak powiem, wyhaczył mnie trener Ilnicki. No i tak jakoś w sumie nawet długo się nad tym nie zastanawiałam, tylko od razu poszłam do Czarnych. Wcześniej to były Czarne Gorzyce, potem się zmieniło na Czarne Świerklany. Z ciekawostek grały tam takie zawodniczki jak Ewelina Kamczyk albo Nicole Kaletka.
No, czyli całkiem, całkiem ciekawe piłkarskie koneksje.
No, ekipa tam była niesamowita. Gorzej wyglądały takie sprawy organizacyjne.
A jak to się stało, że trafiłaś do Rekordu? Którędy wiodła ścieżka?
To myślę, że taką śmieszną sytuację to może opowiedzieć trener Skowroński, za, za ile mnie wykupił, ale y, zaczęło się od tego, że właśnie Czarne Gorzyce już, y, tak dobrze mówię? Tak, nie, Świerklany, już wtedy się rozpadły. Y, w sumie zostałam bez klubu, miesiąc to trwało. Y, zadzwonił do nas właśnie trener Skowroński. No i ja byłam taka nieprzekonana, no bo my w tych Czarnych byliśmy już w pierwszej lidze, no i chciałam raczej iść gdzieś wyżej, do przodu. Yy, ale nie było za bardzo opcji, jedynie najbliżej tutaj Żywiec. Yy, no i trener Skowroński przyszedł z propozycją właśnie, żebym tutaj przyszła grać. Tutaj była wtedy druga liga. Yy, no ja nie byłam przekonana, aczkolwiek mój tata jak najbardziej yy, i zachęcał mnie do tego, no i powiedział, żebyśmy zobaczyli, spróbowali i tak dalej, no i, no i przyszłam i zostałam na zawsze. <laughs>
dwudziestego siódmego marca dwa tysiące czternastego roku. Z czym kojarzy ci się ta data?
Trudne pytanie.
No, nie wiem.
Data twojej rejestracji w B T S-ie Rekord.
Tak?
Ale już piątego kwietnia dwa...
No, ale że to był marzec, to nie pamiętam, szczerze.
A już piątego kwietnia dwa tysiące czternastego roku debiut w meczu z rezerwami Rolnika Głogówek, porażka zero do jednego. Bielszczanki wystąpiły w następującym składzie. Sukiennik, Łyczko, Chrząszcz, Franaszek, Folek, Cisło, Gałuszka, Midor, Moskała, Kobiela, Kożdoń. Z ławki rezerwowych wchodziły w tym spotkaniu Krawczyk, Hałas, Przemyk. Ile z tych dziewcząt pamiętasz jeszcze?
No, wszystkie.
Wszystkie. Takie to były silne związki w drugoligowym Rekordzie, zwanym również sektą Skowrona?
Znaczy, nie z wszystkimi jakby wiadomo, wi- znaczy pamiętam wszystkich oczywiście, ale na przykład kontakt utrzymuję no jeszcze z dwoma, trzema, czterema osobami z tej grupy, takiej normalnej, a reszta jakby no gdzieś tam się porozchodziły po świecie.
Z tych wszystkich awansów i spadków, które były między innymi twoim udziałem, które wryły ci się najbardziej w pamięć?
Pierwszy awans do Ekstraligi, do pierwszej ligi, w kolejności na odwrót. Yy, I te chyba najbardziej. Wiedziałam, że po, po spadku do pierwszej ligi wrócimy znowu.
Przez tych dziesięć lat ile było takich momentów, kiedy chciałaś to wszystko rzucić w diabły?
Nie tak dużo, myślę. Były trudne momenty, ale taki jakiś mega jeden może.
Ale nie wynikały one z jakichś kontuzji, bo ja sobie osobiście nie przypominam dłuższej absencji yy, z twoim udziałem.
Nie, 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 ja nigdy takich kontuzji jakichś większych nie miałam. Najdłuższą chyba z dwa trzy miesiące to miałam problemy z plecami, a tak to, to nie, jakieś kostki czy coś skręcone, ale to takie drobne.
Aż po jakimś czasie w Rekordzie pojawił się temat, zjawisko żeński futsal. I co wtedy Kasia Moskała pomyślała? Spróbuję czegoś nowego?
Znaczy, myśmy tutaj grali wtedy w tych młodzieżowych mistrzostwach U osiemnaście, bodajże jeszcze wtedy były w, w Tychach. Ja byłam wtedy na pierwszych i ostatnich jakby młodzieżowych tu w Rekordzie. Później grałam w futsal w Bojszowach. Trenerem moim był Samuel Jania. No i później dopiero, z tego co pamiętam, otworzyliśmy naszą drużynę tutaj, pierwszą ligę futsalową. No i wiadomo było, że my tutaj będziemy grać, bo ja też tam z Agą Franaszek grałam w Bojszowach. No i potem żeśmy wróciły tutaj, jak była ta drużyna otworzona, no to wiadomo, że grałyśmy już tutaj i łączyłyśmy futsal z trawą.
No właśnie, to było trudne, ale z czasem postawiłaś wyłącznie na futsal. Kusiły reprezentacyjne występy? Perspektywy? Czy inne względy zdecydowały o tym, że postawiłaś wszystko na jedną kartą, kartę zwaną futsalem?
No na pewno ta reprezentacja mnie kusiła, też tam miałam już No ciężko mi powiedzieć nawet ile występów, kilkadziesiąt bym powiedziała chyba. No i wiadomo, że chciałam jak najdłużej tam grać. No i też, jak wszyscy wiedzą, moje warunki fizyczne no, są jakie są, więc dużo łatwiej mi było grać też na futsalu niż na trawie, nie? Dużo szybciej się odnalazłam też. Wiadomo, moja zwinność czy, czy, czy technika, no to mi ułatwiały niż na przykład spotkania z osobami metr osiemdziesiąt na trawie, nie?
Naturalne. A tytuły, medale, wyróżnienia, indywidualne splendory i nagle, przynajmniej jak dla nas, mówisz pas. Dlaczego? To wypalenie zawodowe, względy osobiste, zdrowotne, czy też może jak w piosence trzeba wiedzieć, kiedy ze sceny zejść?
Myślę, że najszybciej wypalenie takie. Znaczy we mnie się to już zbierało. To wiadomo, że tutaj z, ludzie z rekordu, ktoś może coś wiedział, ktoś nie. Yy, ale no, nazwałabym to wypalenie. Tak coś się kończyło powoli u mnie.
Straciłaś entuzjazm?
Też.
Zapał?
Też.
Nie było już takich emocji jak dawniej?
No też, motywacji takiej wewnętrznej mi też brakowało na pewno.
Ale jak to mówią, nigdy nie mów nigdy. Wrócisz jeszcze?
No, <laughs> pan tak twierdzi. Jakbym miała teraz odpowiedzieć, to nie. No ale nie wiadomo, co życie przyniesie.
A może jest tak, że lepiej, pełniej realizujesz się w roli trenerki? Ta, ta zabawa trwa już parę lat, zabawa w cudzysłowie.
Mm, na pewno. No tak, no bo to w międzyczasie jakby wszystko się działo. Yy, łączyłam to z graniem, czyli trenowanie dzie- dziewcząt tutaj w rekordzie. Yy, <clears throat> no na pewno się realizuje. Trochę inaczej na pewno. Yy, czy się w tym odnajdę jakby w pełni, to też życie pokaże, nie? Nie nastawiam się na nic.
Dla porządku, prowadzisz zespół trzynastolatek, jeśli dobrze pamiętam. Niedawno byłaś ze złotą ekipą dziewiętnastolatek futsalistek w Białymstoku. Zaliczyłaś nawet samodzielny debiut tre- trenerski w Ekstralidze. Wygrane, wygrane spotkanie w Wierzbnie.
No, no działam tu i tam. Mam jeszcze Orliczki, yy, najmłodszą grupę, U jedenaście. Oprócz tego yy, na trawie pomagam też Michałowi w, w grupach w C L J-kach, jednej i drugiej. Yy, no co mogę, to pomogę. Yy, staram się też jakby być. Yy, tak się też zdeklarowałam, bo chciałam spróbować jakby na większą skalę iść w tą stronę. Yy, a a propos właśnie meczów z Wierzbowianką, no to no miałam mega stres. Jakbym miała to porównać, to to jest dla mnie dwa razy większy stres niż na boisku, jak gram. Na boisku jednak wiem, że mam wpływ na to, co się dzieje i jakby mm, wiedziałam, że mogę coś, nie zawsze, bo nie zawsze taki był dzień, ale często wiedziałam, że mogę coś zmienić, a będąc na ławce, no to wiadomo, że możesz komuś coś podpowiedzieć, ale czy ta osoba to przyjmie i wykona, no to to już inna sprawa, nie?
Czasu wolnego nie masz zbyt wiele. Jesteś również w szkoleniowych strukturach Śląskiego Związku Piłki Nożnej.
No właśnie, tak się, tak się złożyło, dostałam taką propozycję. No idąc w stronę trenerską, no to grzechem by było jej nie przyjąć. Także z uśmiechem, znaczy też z obawą, czy sobie z tym poradzę i tak dalej, przyjęłam tę propozycję. Fajnie w sumie się tak ułożyło, no bo z końcem tej mojej drogi, drogi zawodniczki dostałam właśnie tę propozycję z Śląskiego i tutaj też właśnie z klubu i tak dalej, więc w sumie wszystko się jakby samo trochę poukładało, także, także nic, tylko się cieszyć i, że tak powiem, wzięłam to, co było.
To teraz o tym, co będzie. Zamierzenia i marzenia na dwa tysiące dwudziesty piąty rok.
Hmm. Nie wiem, nie myślałam o tym w sumie chyba. Jakie mam? Na pewno chciałabym się rozwijać właśnie w stronę y, trenerskiej. Y, uczyć się od trenerów też, bo wiadomo, że to jakby bardzo pomaga, jak tam y, czy z Michałem jestem, czy z trenerem Samuelem na hali, y, czy z Kubą Piechą, no to wiadomo, staram się wyciągnąć jak najwięcej. Y, chciałabym iść w obie strony, czyli i w futsal, i na trawie. Nie iść w żadną, tylko jakby łączyć to, bo sama nie wiem, w która strona by była dla mnie lepsza, plus nie wiem to, czy się w tym odnajdę do końca, nie?
Zatem realizacji marzeń i zamierzeń i rozważenia ewentualności powrotu do czynnego uprawiania sportu. Moim i Państwa gościem była Katarzyna Moskała.
Dziękuję.